Witajcie w zadaniu 11 aż za 4 punkty. Mamy funkcję kwadratową, przepraszam, funkcję określoną wzorem. Tutaj jest funkcją rosnącą, tu jest stałą, jest malejącą. Zresztą możemy zaobserwować na rysunku poniżej. Tu jest ten odcinek x plus 5, tu jest odcinek 3, a tu jest odcinek minus 3x plus 9. Zwróćcie uwagę, że też mamy to zaznaczone odpowiednimi przedziałami w tym miejscu. Następnie uzupełnij zdania, wpisz poprawne przedziały wykropkowanych miejsc. Dziedziną funkcji f jest przedział. Dziedzinę odczytujemy na x. Od tego miejsca do tego miejsca. Widzicie to? Dziedzina funkcji, czyli x dla tej funkcji to są od tego miejsca aż do tego miejsca, czyli 4 na minusie, 4 na plusie. Średnikiem odznaczamy od siebie z tej strony, domykamy. Domknięty to jest nawias taki kwadratowy, a z tej strony otwarty. Dlaczego? Tu jest kropka domknięta, tu otwarta. Zbiorem wartości funkcji jest przedział. Zbiór wartości oznaczamy na y, czyli patrzymy, odkąd dokąd funkcja przebiega. Czyli zwróćcie uwagę, tutaj od minus 3 to jest najniższe miejsce, do trójki najwyższe. Znowu mogę zacząć podobnie jak poprzednio. Minus 3, średnik 3. Minus trójki nie mogę domknąć, bo tam nie ma wartości, więc jest otwarta. Ale dla trójki mamy bardzo dużo xów, wręcz nieskończenie wiele, więc je domykamy. Ta funkcja przyjmuje trójkę. Zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości dodatnie, jest przedział. Dodatnie, czyli powyżej zera. To jest ta część funkcji. Odtąd dotąd do trójki. Zatem od minus 4 do 3. W trójce jest tak zwane miejsce zerowe. Miejsce zerowe ma wartość 0, nie jest dodatnie. Nie możemy domknąć, bo szukamy wyłącznie wartości dodatnich. Natomiast minus czwórka jest domknięta, ją możemy zapisać w nawiasie kwadratowym. Zbiorem wszystkich rozwiązań równania f od x równa się 3 jest przedział. F od x równa się 3 to jest taka kreska. Zwróćcie uwagę, że ona się pokrywa naszą f od x w tym miejscu, czyli od minus 2 do 2. Możemy sobie to zapisać od minus 2 przedział do 2 i rzeczywiście w dwójce, jak i w minus dwójce przyjmuje tę wartość, więc domykamy obustronnie. I za takie łatwe zadanie dostajemy 4 punkty. I